Modelarskie Kowadło, witajcie. Tym razem to nie jest temat stricte modelarski. Dzisiaj 1 września, bardzo ważna rocznica dla narodu polskiego. Dzień rozpoczęcia II wojny światowej, gdzie hitlerowska Trzecia Rzesza, Niemcy napadli Polskę 1 września, rozpoczynając przy tym najbardziej krwawy konflikt w dziejach tego świata. Pomimo naprawdę mniej licznej armii, mniejszej ilości uzbrojenia, pewnego, można powiedzieć, zacofania technologicznego. Co prawda mieliśmy bardzo dobre niektóre, przede wszystkim czołgi 7TP, które były w stanie konkurować w zasadzie ze wszystkim, co wtedy Niemcy byli w stanie rzucić przeciwko nam. Tankietki TKS, szczególnie uzbrojone w działko albo największy karabin maszynowy 20 mm, mogły skutecznie stawiać opór niemieckiemu najeźdźcy, ale tego sprzętu było po prostu za mało i tej kampanii po prostu tak czy siak nie byliśmy w stanie wygrać. No i później 17 września nadszedł zdradziecki cios od Rosji Sowieckiej, co już praktycznie przypieczętowało czwarty rozbiór Polski i drastyczne, przede wszystkim drastyczne 6 lat niemieckiej okupacji, represje, mordy ludności cywilnej, ale też bohaterską postawę Armii Krajowej, która pomimo wszystkich przeciwności była w stanie przeprowadzić skuteczne likwidacje największych zbrodniarzy. Polacy walczyli na wszystkich frontach II wojny światowej i powinniśmy zachować pamięć o tych wszystkich, którzy walczyli o Polskę, o to, żebyśmy dzisiaj mogli mówić w naszym języku ojczystym. Nie mamy się czego tak naprawdę z historycznego punktu widzenia wstydzić. Powinniśmy być dumni z tego, że stawiliśmy tak bohaterski opór, gdzie przecież większość skazała nas na pożarcie. Z mojego rodzinnego doświadczenia mogę tylko powiedzieć, że mój pradziadek Kazimierz, który generalnie był żołnierzem jednej z brygad na Śląsku, ostatecznie zakończył walki dopiero pod Kockiem pod dowództwem generała Kleeberga, kiedy sytuacja wyglądała tak, że z jednej strony szli Niemcy, z drugiej strony szli Rosjanie. I generał Kleeberg podjął decyzję, że chyba jednak lepiej poddać się tym Niemcom, jakby przeczuwał, co się może stać ze strony Rosjan. Mój pradziadek był oficerem Wojska Polskiego. Armia się poddaje i spod Kocka maszerował do Oflagu razem z swoimi współbraćmi z armii. Całą wojnę spędził w Oflagu, natomiast moja prababcia, jego żona Klara, uczestniczka trzeciego Powstania Śląskiego, w którym nie musiała tak naprawdę brać udziału, bo nie była Ślązaczką, Ale wiedziała, jak to jest ważne. Była represjonowana przez hitlerowskie Niemcy, przede wszystkim katowickie gestapo pewnego dnia wleciało do domu, zarządzając aresztowanie. Ja podejrzewam, że to była zemsta za trzecie powstanie śląskie i pomimo obowiązywania konwencji genewskiej, że żona oficera, który przebywa w niewoli, nie może być poddana w żaden sposób represjom, gestapowiec wyśmiał moją prababcię, podarł ten dokument i zarządził aresztowanie. Aresztował nie tylko prababcię, ale też mojego dziadka i jego brata Tadeusza i Kazimierza. Oni zostali wywiezieni do Niemiec, mieli zostać poddani germanizacji. Natomiast prababcia trafiła do obozu w Oświęcimiu, czyli Auschwitz. Proszę, rozróżniajcie Auschwitz od Birkenau, to są dwa osobne obozy. Trafiła na blok 11, czyli de facto blok śmierci, i czekała ją ściana i pluton egzekucyjny. Ale cud Boży, bo tylko tak to trzeba określić, sprawił, że o wszystkich aresztowaniach dowiedziało się gestapo z Sosnowca, które pełniło rolę nadrzędną w stosunku do gestapo katowickiego i delikatnie rzecz ujmując wpadli w lekki szał i cofnęli decyzję i dzięki temu prababcia, dziadek i jego brat wrócili do Polski. Ale jedna istotna rzecz, którą mi przekazali, to żeby nie żywić nienawiści do innej nacji, ponieważ wiadomo, w każdym narodzie zdarzają się potwory w ludzkiej skórze. Pamiętajmy, że też nie wszyscy Niemcy, nie wszyscy Sowieci popierali swoich liderów, czasami po prostu nie mieli wyboru. Oczywiście ja nie będę wybielał zbrodni Niemiec hitlerowskich ani Rosji Sowieckiej, ale tam też byli ludzie, w każdej armii są potwory, ale najważniejsze to nie żywić nienawiści do drugiego człowieka, bo to tylko niszczy. Nienawiść rujnuje, zgoda buduje. A w współczesnych czasach niestety, krótko powiem, nasz naród jest podzielony jak nigdy indziej i właśnie ta nienawiść nas rujnuje. Tak więc dzisiaj, 1 września, proszę wszystkich moich widzów o zatrzymanie się, o chwilę refleksji, o podziękowanie bohaterom września 1939, bohaterom walk do 1940 i później. Podziękować im w duchu, a jeżeli jesteście wierzący, to zatrzymać się na chwilę w kościele, przyklęknąć i podziękować Bogu, że mamy wolną ojczyznę, że możemy mówić w języku polskim i że ktoś kiedyś chciał o to walczyć. I nie pozwólmy, żeby pewne siły polityczne niszczyły pamięć o naszych bohaterach. To są politycy, oni są tylko na krótką chwilę, oni są tylko na kadencję. I generalnie nie obchodzi mnie, z której są opcji. Jeżeli niszczą pamięć o naszych przodkach, o naszych wielkich czynach, to jest to hańba i nie są godni bycia reprezentantami naszymi. Jeżeli w nas pamięć o tych bohaterach przetrwa, to naprawdę żadna żmija polityczna nie będzie w stanie tej pamięci zniweczyć. Pozdrawiam, dzięki, cześć.